Jesteś cały?
Czuję się, jakbym zaraz miał wypluć płuca, ale ta, jestem cały.
Jeśli cały nasz pobyt tutaj ma być równie emocjonujący co podróż, to czeka nas ciekawa przygoda.
Świetnie. Obyśmy tylko nie trafili z deszczu pod rynnę.
W porządku, nie ma co tutaj sterczeć. Nam się poszczęściło, ale wypadałoby sprawdzić, co z resztą. Jeśli mnie wzrok nie myli, to nasi towarzysze niedoli udali się w głąb lasu. Chodź za mną i na wszelki wypadek nigdzie się nie oddalaj. Nie wiemy, co kryje się w tym gąszczu.
Jasne, postaram się nadążyć.
Przez całe pilnowałem ich jak oka w głowie, bojąc się, że je stracę i mój interes upadnie. Tak bardzo byłem w nie zapatrzony, że wszystko inne przestało mieć dla mnie jakiekolwiek znaczenie. Zadbałem o bezpieczeństwo monet, a nie potrafiłem ochronić mojej własnej córki.
Reszta leży w rękach bogów.
Żaden rodzic nie powinien grzebać własnego dziecka. Jeśli bogowie istnieją, to niech będą przeklęci. Słyszycie mnie, dranie? Przeklinam was!
Nie możemy zostawić tak tego starca samego. Lepiej zabrać go z nami. Idź z nim pogadać.
Czego chcesz?
Niedaleko jest wioska, w której będziemy bezpieczni. Chodź z nami.
I zostawić ją tutaj, na pastwę topielców? Nigdy.
Córka z pewnością byłaby zachwycona, gdyby jej ojciec dał się zeżreć topielcom.
Teraz to już bez znaczenia. Nie żyje.
Powiedz mi, czemu ma ginąć cała rodzina? Już jej śmierć to tragedia, a ty chcesz dokładać kolejnej.
Może i masz rację, ale kiedyś tu wrócimy i pozabijamy wszystko, co mogło tknąć jej ciało, jasne?
Dobrze, chodź.
Widzę, że jednak udało wam się przeżyć. Został ktoś jeszcze na plaży?
Tylko trupy.
No trudno. Gdy wygrzebywaliście się na ląd, zdążyłem zrobić rozeznanie. W pobliżu jest jaskinia, w której będziemy bezpieczni.
Powinniśmy iść dalej.
A gdzie ty niby chcesz iść? Znasz w ogóle te okolice? Bo ja nie. I nie mam zamiaru kończyć w brzuchu jakiejś leśnej bestii.
Byłem raz na Archolos jako dziecko. Poza tym z pokładu statku widziałem ujście rzeki. Musi być niedaleko. Jeśli pójdziemy wzdłuż niej, to możliwe, że natkniemy się na wioskę Silbach, w której mieszka nasz wuj.
Jako dziecko? Równie dobrze wioska może być spalona, a wuj zarżnięty przez orków. Najbezpieczniej jest zostać tutaj i poczekać do świtu.
Może zapytamy się o zdanie reszty.
Ty, młody, co o tym myślisz?
W jaskini będziemy bezpieczni?
A co? Boisz się kretoszczurów? Jak tak, to idź ze swoim braciszkiem.
Może uda nam się odnaleźć tę wioskę.
Jeśli się nie zgubimy w tych ciemnościach i przypadkiem nie wpadniemy na jakiegoś cieniostwora. Nie, dziękuję. Wolę poczekać, aż będzie jasno.
W jakim stanie są ocaleni?
Ci słabe uszy daleko nie zajdą. Ni cholery nie dotrzemy do wioski.
Na pewno pamiętasz drogę do wioski?
Mniej więcej. Archolos to gęsto zaludniona wyspa. Wcześniej czy później natkniemy się na jakąś osadę.
To tyle, co chciałem wiedzieć.
No i dobrze. Przynajmniej nie zmarnujemy więcej czasu. Ty, Jorn, czy jak się tam nazywasz, nie mam zamiaru się z tobą użerać. Idę do ciepłej jaskini i wam polecam zrobić to samo.
Marvin, przestań się wygłupiać i chodź. I tak już zmarnowaliśmy za dużo czasu.
Idę z tobą, bracie.
Wiedziałem, że podejmiesz rozsądną decyzję, bracie. Ktoś jeszcze wyrusza z nami do wioski? Dobrze, rozumiem. Miejmy nadzieję, że wszyscy spotkamy się ponownie już w wiosce.
Nie powinienem oddalać się od Jorna.
W porządku, znaleźliśmy rzekę. Teraz musimy iść wzdłuż niej.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Poszło nam łatwiej, niż się spodziewałem.
Grunt to trzymać się razem, wtedy żadne bestie nie są nam groźne.
Do wioski jeszcze kawałek. Musimy być czujni.
Masz rację, ruszajmy. Robi się coraz zimniej.
Niczego tu nie znajdę.
Ta chata wygląda mi na opuszczoną. Może znajdziemy w środku coś, co nam się przyda.
Dobry pomysł.
Chodź, trzeba ją przeszukać.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę. Nie ma czego plądrować.
Łap, tak na wszelki wypadek.
Dzięki, na pewno się przyda.
Oby nie, ale warto się zabezpieczyć.
Coś jeszcze znalazłeś?
Same rupiecie i zgliszcza. Trzeba iść dalej.